No to lecimy z drugim dniem Ligi Mistrzów. Witam na coporannym zebraniu typerów. Oczywiście na kanale Gruby Kupon na wstępie. Jak zawsze gorąca prośba o zostawienie kciuka w górę oraz zasubskrybowanie tego kanału, co niesamowicie napędza cały, cały projekt. Jeśli chodzi o typerską batalię, nie wiem, jak nam poszło, ponieważ nagrywam przed zakończeniem naszych spotkań. Niemniej podsumowanie jak zawsze znajduje się w dole ekranu albo gdzieś tutaj po prawej i po lewej. Tak jak wcześniej mówiłem, drugi dzień Ligi Mistrzów przed nami, więc sporo emocji. Zanim jednak przejdziemy do naszych kuponów, przypominam jeszcze o promocji w Betclic. Jeżeli nie masz konta, chciałbyś się założyć, to wystarczy, że wpiszesz podczas rejestracji nasz kod Gruby Kupon i będzie przysługiwał Ci zwrot za pierwszy, ewentualnie przegrany zakład. Jeżeli hukniesz sobie taki kupon za 57 zł i on nie wejdzie, Betclic zwróci Ci 5 dych na saldo depozytowe, 7 zł jest tutaj podatkiem. Trzeba pamiętać, że mieszkamy w Polsce. Jeżeli kupon okaże się być wygrany, brawo, kasa jest Twoja, można wypłacać, nie ma tutaj również żadnych obrotów. Standardowo wszystkich zainteresowanych odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. No i jeszcze oczywiście konkurs, zanim przejdziemy do meritum. Jak zawsze 5 dyszek do wygrania. Co należy zrobić, aby o nie powalczyć? Zostawić kciuk w górę pod tym filmem, zasubskrybować ten kanał, no i w komentarzu wytypować dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Benficą a Barceloną. Typujemy do godziny 21. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie oraz bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie. No i jak zawsze wygrywa jedna osoba, która trafi dokładny wynik i będzie najbliżej minuty pierwszej bramki. A teraz zapraszam do wysłuchania naszych propozycji. Lecę w dubelka, kurs 3,44 ze stówki, 302 zł na kuponie i pierwsze zdarzenie na kuponie Juventus-Chelsea stawiam tutaj na wygraną gości. Jeśli chodzi o formę Juventusu, no to jest ona bardzo, bardzo kiepska. Bardzo słabo weszli w ten sezon. Dodatkowo na ten mecz najprawdopodobniej nie będą dostępni Morata i Dybala, co dodatkowo obniża ich siłę w ofensywie. Jeśli chodzi o Chelsea, grają oni równy, bardzo fajny ofensywny futbol. Lukaku tam szaleje z przodu i myślę, że tutaj będą w stanie wywieźć z Włoszech korzystny dla siebie rezultat. Drugie zdarzenie, Benfica z Barceloną, stają tutaj na 1x w stronę gospodarzy. Myślę, że Benfica tego spotkania po prostu nie przegra. Na swoim obiekcie potrafią oni grać i muszą tutaj coś konkretnego w ofensywie zaproponować, a jak wiadomo, Barcelona lubi gubić się w defensywie, niech tutaj nikogo nie zmyli. 3-0 z Levante w poprzednim spotkaniu. Barca gra na ten moment po prostu słabo i myślę, że będą mieli spore problemy w Portugalii. Tyle ode mnie. Trzymam oczywiście kciuki za wasze kupony, za wszystkie nasze. Powodzenia.
No i witam, witam, siemanko. Ja gram dzisiaj dubla na 223 zł z tej naszej standardowej stówy. Zenit, gram, że wygra z Malmo. No wydaje mi się, że na własnym boisku to no będą lepsi i sobie poradzą. Dla mnie ich zwycięstwo i dorzucam Chelsea z remisem i under 3,5 goli w starciu z Juventusem. Wszyscy wiemy, że Chelsea za Tuchela jest bardzo dobra w defensywie. Nie wydaje mi się, żeby tutaj było dużo goli. Też nie wydaje mi się, żeby Chelsea to spotkanie przegrała, bo piłkarsko moim zdaniem aktualnie jest ciut wyżej niż Juventus, dlatego idę tutaj w ich stronę. Z tego 223 zł ja trzymam sobie za to kciuki, też trzymam kciuki za wasze kupony, więc dobrego dnia i wygranych tych kuponów. Pozdro, nara.
Siema, wczoraj niestety w moim kuponie nie weszły kartki, za to rogi jak najbardziej, dlatego dzisiaj kieruję się tylko w tym kierunku i gram trebla wyłącznie na rzuty rożne. I zobaczmy, co przygotowałem. Po pierwsze, mecz Benfiki z Barceloną, gram tutaj under 10,5 rogów. Wiadomo, Barcelona nie jest drużyną, która tych rogów nabija dużo, z kolei Benfica powinna w tym meczu się głównie bronić, nie atakować za dużo, pilnować remisu, czy nawet może uda im się strzelić gola i później pilnować dobrego rezultatu. Także moim zdaniem rogów nie zobaczymy tutaj za wiele, tak jak to jest zazwyczaj w meczach Barcelony. Drugie starcie, Manchester United gra z Villarreal, gram tutaj over 8,5 rzutów rożnych. Villarreal to jest maszynka do rzutów rożnych, zwłaszcza w europejskich pucharach. Manchester United z kolei gra u siebie i również powinien tych rogów nabijać sporo, dużo kontrować, dużo grać w otwartej piłki. Więc moim zdaniem 9 rogów jest tutaj jak najbardziej do pokrycia. No i trzecie zdarzenie, Salzburg gra z Lille i gram tutaj to, że w pierwszej połowie Salzburg będzie miał więcej rzutów rożnych niż mistrz Francji. Myślę, że jak najbardziej jest to do zrobienia, zwłaszcza że Salzburg w pierwszych minutach bardzo lubi przycisnąć, zwłaszcza na swoim stadionie, a Lille nie jest w najwyższej formie. Być może dadzą się zepchnąć do defensywy, będą czekać na kontrę. W tej sytuacji Salzburg powinien nabijać rogi ze swoją ofensywną grą, jak najbardziej na to liczę. Kurs ogólny 3,13, więc za standardową stówkę do wygrania jest 275 zł i 44 grosze. Dzięki.
No i dzięki, że z nami byliście. Na zakończenie, jak zawsze, zapraszam wszystkich do naszych grup. Linki będą znajdowały się w opisie filmu. Przypominam również, abyście robili własne analizy. Grajcie za tyle, za ile możecie przegrać. Jeżeli coś się nie podoba, po prostu olewajcie. Trzymam kciuki za wszystkie wasze kupony i widzimy się na następnym odcinku już jutro. Siema!